Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kasmilus, a to jest Amoung Us ze znajomymi.
No, pisze mi, że could not find the game you're looking for it.
Dzisiaj będą z nami grać Tobi Milobi, Wixi, Rivo i brat Tobi Kamil.
No, wysłałam ci na razie zaproszenie do znajomych, może o to chodzi?
Ktoś jeszcze miał chyba grać. A, Sedical jeszcze dzisiaj będzie grał. Tylko teraz ja obiad.
To samo.
Dziwne.
Some time later.
Na razie gramy na bazowych ustawieniach. Dałam, że pierwsza osoba, która zginie, dostanie Guardian Angela, czyli jeżeli ktoś zginie, to pierwsza osoba, która zginie, dostanie skrzydełka i będzie mogła dawać tarczę randomowym osobom, żeby uratować ich przed impostorem.
Ale no to też jest chyba tylko 30.
<clears throat>
Dałam impostorowi.
Nie, The Guardian Angel jest na 100%, na jedną osobę.
A widzę. Pierwszy 100%.
Resztę macie za po 30, że może być inżynier, czyli inżynier po prostu robi to, że <laughs> bieganie.
Dobra, maseczki załóżcie, bo pandemia jest. Social distance.
O, już nie ma, coś ty. Coś ty, już dawno pandemii nie ma.
Detektyw Kas nie podda się epidemii.
<laughs> O nie, detektyw Kasmilus znowu w akcji. Ciekawe, ile razy nie będzie impostorem.
Ja nigdy nie jestem impostorem.
<laughs>
Jestem najgorszym koszmarem impostorów.
Tak, dlatego pas nigdy... Bo pierwszy giniesz?
Nie?
<laughs> Tak.
Wiesz, jak podliczysz, ile razy zginąłem,
Dobra. Na razie Sedikala nie ma, bo Sedical ma obiad, więc przyjdzie do nas później, więc możemy szybką rundkę krótką walnąć. Ostatnim razem 60 plus razy nie byłeś impostorem. Z czego 45 razy ginąłeś pierwszy.
co mogę powiedzieć? Taka trudność tego zawodu, nie? <laughs>
A to z boku to tak ten?
No, no.
To będzie tak cały czas, czy?
Nie.
Aha, to dobrze.
To na razie jesteśmy w menu głównym, nie?
Nie, jest tylko na początku, żeby... Nie. Dobra, zaczynam gierkę. Jakbyście czegoś nie rozumieli, to po prostu pytajcie, a tak to się wyciszamy na czas rozgrywki i odpalamy gadanie, kiedy już się będzie dyskusja tak zwana.
Okej, lecimy z nimi.
Ożyłem, powróciłem i zobaczyłem, że akurat zaczęliście rundę.
<clears throat>
<laughs>
O, to mogę wyłączyć i wrócić jeszcze raz.
Odlecieliśmy bez ciebie.
To czekajcie, to wychodzimy z gry.
Dodałeś.
Dobra,
Wygraliśmy.
O, wygraliśmy.
Victory!
Wiemy, kto był impostorem.
tu klikacie koło...
A few moments later.
O, co za plot twist, no nie? Ale jestem detektywem, nie chcę być impostorem. Dobra. Poślijmy ich chyba do reaktora, tak myślę, za chwilę. Jak poślę tutaj. Ojoj.
Dobra.
Kurde.
Gdzie był trup?
Boże, jak to się nazywa? Po środku całym.
Może mnie nie widziała.
W jadalni i w magazynie.
W tym magazynie?
Mogę! W storage'u. Na samym wejściu obok admina.
Czyli tam na dole.
Dobra.
Pliability nie mógł tego zrobić, ponieważ był ze mną w kafeterii dosłownie chwilę temu. Ktoś odbiegł. I co gorsze, że widziałam chyba jakiś odcień szarości, więc albo to był Kas, albo Wixi.
Jestem niebieski.
Wixi była ze mną.
Ja jestem w elektryku.
Wixi była ze mną w elektryku i w reaktorze, więc ona raczej tego nie zrobiła.
Potwierdzam.
No to więc pozostaje Kas w sumie.
Nie?
Ale nigdy nie jest impostorem, więc to trochę tak.
Nauczyła się w końcu.
Dla mnie skip.
Moment.
No bo ja z Pliability byliśmy po prostu w kafeterii w tym momencie. Wychodziliśmy z medbaya, a trup padł dosłownie przede mną. Dosłownie była animacja, jak spada i widziałam kątek animacji, jak ktoś odbiega, tak urąbek animacji, jak ktoś odbiega od strony tego. Jak to się nazywa? Jak są te, <clears throat> jak jest właśnie
Kafeterii?
Dobra, to ja mam tylko takie pytanko.
elektryka. W stronę elektryki.
Ten nasz plia, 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 plia. To on dosłownie może potwierdza wszystko, co to mi powiedziała, że byłeś razem z nią.
<laughs>
Nieprawda. Nie było tak.
<laughs>
<laughs>
To
Czyli co?
XD.
powiem tak, bo teraz
Self-report?
Teraz troluję.
ja jestem w 100% pewny, że
Nie. Ja jestem niewinny.
Sam jesteś.
ja jestem pewny, ja jestem tylko w 100% pewny, że Wixi tego nie zrobiła, bo była przy mnie, a Fend w Electricalu nawet nie ma połączenia do admina, więc ona tego nie zrobiła.
<laughs>
Bo tobie widziałeś dosłownie, jak
Sedikalowi szare komórki pracują.
No a Pliability był ze mną w kafeterii.
pada na klepę.
A Pliability był ze mną przed chwilą w kafeterii, tylko troluję w tym
Ja byłem w komsach.
momencie. <clears throat> Wygodnie.
Ha?
Upiekło ci się tym razem.
Nie chcę
O, randomowe
Aha!
space.
głosowanie, miłe.
Przestańcie na mnie głosować.
Miło.
Kto na mnie zagłosował, przyznacie?
<laughs> Nie możemy, to zbyt kuszące.
Tobi jest tam, Sedical.
Gdzie był trup?
O nie, ktoś umarł.
Znowu w storage'u. Ktoś ma jakiś dziwny fetysz.
Akurat storage, który został zamknięty. Czekaj, storage, który akurat został zamknięty.
A ja byłam zamknięta w adminie.
Czekaj, Tobi, to storage, który został zamknięty mi i Prabliblitowi przed ryjem.
Tak.
Tak.
Ja byłem na kamerkach. Widziałem jak szliście.
Macie rację, to Kasmilus.
Nie, to nie ja.
Macie rację, to Kasmilus.
Tobie chce mnie po prostu dla łacha wyrzucić.
<laughs> Detektyw Kasmilus znowu błysnął.
Czekaj, czekaj, czekaj. To znaczy, że...
Dobra, Kamil, masz szansę. Powiedz dokładnie, co robiłeś w tej rundzie. Bo widziałem, że tylko zrobiłeś oksygen teoretycznie, jak był ten alarm.
Więc najpierw przejrzałem taski, potem poszedłem do kokpitu.
On długo nie robił. On, jak ja tam...
Tobi, daj mu powiedzieć.
Potem byłem w oksygenie na chwilę. Potem poszedłem na dół z tym zadaniem z wentów, co wyjmujesz tam pizzę i ją zjadasz prawdopodobnie. Potem chyba był ta akcja z oksygenem, to poszedłem wpisać kod, z czego się pomyliłem dwa razy. I co tam dalej było? Potem poszedłem do kamery, bo już skończyłem taski. Nie wyrzucajcie mnie!
Długo robiłeś to oksygen wtedy, jak ja podbiegłam, to w tym momencie ty stałeś długi czas i stałam obok ciebie, kodu dalej nie wpisywałeś, a reszta widziałam, że już do mnie dobiegała i już było pierwsze wpisane.
Bo jestem debilny i nie umiem w cyferki.
Więc co robiłeś, że tak długo kod wpisywałeś?
Swoją drogą teleportujesz się strasznie.
Aha.
Tobi kłamie. To jest ona jest impostorem 100%.
Nawet jak nie jest, to wyrzucenie jej będzie tylko na dobre, bo zawsze ona kończy ostatnia taski, więc ten, jako duch szybciej niż
Wyczuwam to. Wyczuwam to. Ja ją znam trochę, nie?
Powiem tak, teraz mi śmierdzi Tobi albo Kamil.
I
Jedno z dwóch,
tak, tak, tak.
Ale coś moje że nie znasz.
ale jest bezpieczna czwórka.
Tak. Ja wam mówię.
Bezpieczna czwórka, już macie niebezpieczną trójkę i właśnie zginęliście. Powodzenia.
Hej, kiedy kończycie grę?
Dopiero zaczęliśmy, ale prawdopodobnie za chwilę, bo Kas ich wszystkich
Sorry, siostra.
wymorduje.
<chuckles>
Dla pewności...
To ja sobie Gasa. Na kolejną rundę dołączam.
Spoko. Pocałuj mnie w swoje sorry. Możemy wygrać sobie taski ewentualnie.
No. <clears throat> Panowie.
Musimy kogoś wywalić.
Zielony 100%. Zielony 100%. Mówię wam.
Zielony? W sensie sed?
Tak, na 100%.
Czekaj, czekaj. To byłoby zbyt piękne, żebyś jako pierwszy poziom nas tak ograł. Faktycznie. Chyba że oglądałeś dużo filmiku z Amoung Usa.
Powiem tak o, teraz ja jestem prawie przekonany, że ty robisz swoje mind game'y, Kamil.
O nie.
Jak możesz zdać moje mind game'y, jeżeli nigdy nie jestem impostorem?
O właśnie, może jest, może złamałem system.
Posłuchaj. Nawet zły zegar dwa razy dobrze pokaże godzinę.
Może...
Dobra, niech Kamil wybierze.
No, Kamil, gratulacje, wygrałeś.
Very nice.
Wywaliło mnie.
Zabił mnie.
Ja mówiłam, że to Kas, tylko że nikt mnie nie słucha.
Bo gadasz jako duch.
O nie.
Mówiłem, że to Kamil.
Dobra.
Mówiłem.
Też mówiłem! Czemu mnie nikt nie słucha?
To czemu nie zagłosowałeś teraz na Kamila?
Bo jestem daltonistą i się pomyliłem w kolorach.
A few moments later.
Kas, chodź tutaj do nas. Zrobię taki wielki
<laughs>
Kur...
Michael Jackson byłby zachwycony.
Moonwalk.
No.
<laughs> Kas się odłącza.
Tak.
Some time later.
Ciekawe, kto będzie impostorem tym razem. I to nie ja. To znaczy, że ktoś tu jest impostorem. A ja się dowiem, kto to. Najpierw zobaczmy taski. Henry. To są najdłuższe taski.
I nastała grobowa cisza.
Okej, Riff widział, że się skanowałem.
Bo my się na czas rozgrywki wyciszamy, wiesz?
A.
Żeby nie zrobić, że ktoś nagle skoczy
Co jest? Dwa razy światło wyłączone, czy jak?
i ktoś przypadkiem czy coś.
Okej.
Jezu, jakiego dostałam zawału. O. Dobra, gdzie jest ciało?
Dziwna sytuacja, bo była w storage'u, no nie? Riff go nie zauważył, Tobi go nie zauważyła. Ja podszedłem, patrzę, mi się odpala report. A to się okazuje, że ta szary tyłek jest po prostu ten.
Nie.
Na tej szarej klapie od śmieci.
Podejrzane.
<laughs>
Więc...
A, bo ja tam nie podchodziłam, ja byłam
No, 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 no. Tłumacz się, tłumacz.
Ostatni raz Wixi widziałem na kamerach, jak schodziła do storage'a, więc może tam już jakiś czas leżała.
przy pali...
Póki co mam teorię, ale się nie wypowiem.
Kasmilus nie mógł tego zrobić
Słucham? Halo?
na kamerach w budynku. Mówię, że ty byłeś ze mną. Aha.
No słyszymy cię, słyszymy.
No słyszymy.
3000 pingu, świetnie.
Mhm.
Ale widzę na tym, na Amongus, że mam 3000 pingu prawie, nawet nagle skoczyło i znowu opada. Mówię, że Kas ze mną był w...
Security.
Zielony był ze mną w tym.
Był najpierw w kamerach, widziałam go, potem ja
Tam gdzieś się te asteroidy strzela.
Byliśmy w nawigacji, czytajcie. Byliśmy na czubku statku.
Póki co podejrzewam Sedicala,
No, ja tam nie wiem, jak to się nazywało. Tam też taka minigierka odpala, no nie?
bo on się wydaje bardziej prawdopodobny. Drugą osobą, którą podejrzewam, będzie Riff.
Masz kółko zębate na boku i pod spodem mapę, to tam możesz zobaczyć spokojnie.
Proponuję przeskoczyć tym razem i zebrać więcej dowodów.
Kurwa, IQ 300, nie?
Na razie... <laughs> Tak. Dobra, no, ale ja bym miała na oku Riva albo Sedical Ability byłby też. Mi tak niekoniecznie.
Nawet nie widziałem Wixi całą rundę, więc ciężko by było.
Prawdę mówiąc, każdy z nich jest sus, bo tylko ja wiem, że jestem na pewno crewmate'em. Mało tego, jestem tutaj detektywem. To nieoficjalna rola, ale zawsze.
Wywaliło mnie.
Tak, aż nacisnąłem przycisk.
No.
O nie.
No. <laughs>
Dobra. To jeden z dwa.
Weź
Drugi raz
One new record.
restartuj router po prostu.
<clears throat>
Wyłącz go i włącz jeszcze raz i tyle. Parę minut.
No, a w międzyczasie chyba
powiem tak.
Nie no, dokończcie już sobie, zostało wam niewiele rzeczy, nie?
wiem, kto jest impostorem.
<clears throat> Przepraszam na chwilę, kto to jest Epic Cash? Miku, to ty?
Dobra, Tobi, bo nam timer leci. Dobra.
Pikasz to ja.
Podsumowując.
Okej.
Nasz czerwony, wnerwiony ser mógł mnie zabić ze 300 razy. Więc albo dobra marynata, albo wiem, że to nasz pseudodetektyw dostał dwa razy z rzędu błogosławieństwo impostora.
Tak mi się wydaje, nie?
Nie.
Bo ja tutaj wszedłem do was i łamałem system.
Otóż tu się mylicie, bo to jest czerwony impostorem. Szok i niedowierzanie, nie?
Prawda.
Oj. Zagłosowali, zanim zdążyłem się obronić. <laughs>
<laughs> I co?
Czyli próbowałam ci dać tarczę, ale
Był?
Nie był.
brakło mi sekundy.
No co ty?
A Riff był moją tą.
A kto był?
Mówiłem, że czerwony. Czy ja się kiedyś mylę?
Nieprawda! Nieprawda.
<laughs> Dobra, Miku, masz nową
Nie, my po prostu mamy tu team ludzi,
Gratuluję.
grę.
którzy lubią, jak impostorzy wygrywają.
Powiem tak, o, gratuluję.
Halo?
Tak?
No.
Halo.
Słuchać mnie?
Słychać.
Nie słychać mnie?
Słychać.
No, mówię, że... No, to ja mówię, że jak chodzi o skanowanie, to jeżeli nawet nie ma visual tasków, czyli że nie widać ich wizualnie, tak? Ale jeżeli ktoś się skanuje i ty też masz skana i podejdziesz do tego skana, to ci wyskakuje okienko waiting for.
No tak, ale najpierw musisz dostać tego skana.
Odpalaj rundę.
Tak, więc to może akurat potwierdzić przez to właśnie.
To tak, to jestem tego pełni świadomy.
No.
Lecimy!
Się.
Mhm. Oj, wybacz Miku, nie widziałam, że nie się przebierasz.
O. Nie, spoko.
I znowu jestem detektywem. Zobaczmy.
A, chwila. Chwila, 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 chwila.
Wiadomo, najpierw to zaczynamy.
Kurwa. No kurwa.
Co się stało?
Żumar.
Dobra, gdzie trup?
Nie wiem. Po prostu chciałem upomnieć, że nie gadamy podczas, kiedy jesteśmy żywi.
I przez to teraz dałeś zabójcy bardzo dobre.
I że nagrywam, więc proszę nie przeklinać.
Dobrze, przepraszam.
Miku, po prostu spróbuję zrestartować modem, okej?
Okej, to jakieś teorie?
Czyli chciałeś pomarudzić, czyli chciałeś pomarudzić, że
No nie wiem, no ja biegałem z tobą, Kas, więc
Tak, Riff jest skryty.
nie mamy kompletnie, nie mamy nikogo na nic.
Właściwie to Sedical jest trochę sus. Ale to tylko moja teoria. Także bądźcie uważni na niego.
ja widziałem tylko Wixi na
Chociaż kill był bardzo późno.
Nie robiło.
resztę
Dobra, to skipnijmy. Jeżeli to Sedical jest, to prawdopodobnie chcę zrobić tak, żebyśmy myśleli, że nowi gracze nie wiedzą, jak się zabija. <laughs> Albo że się nie zorientowali. Ale dobra, zdążymy zrobić zadania, jeżeli będę pilnował, żeby wszyscy szli na skipowanie. I będzie zabawnie.
X. <laughs> Co do?
No, ktoś tam wpadł. Widziałem, jak Kamil wchodził z kamery do admina, później weszła Wixi i nagle te niebieskie, wciąż niebieska krew się polała.
Tak dosłownie jak wlazłem do admina, to Wixi stała nad trupem, więc...
Tak.
Ale nie było mnie w adminie.
Ja tam stałem.
Wziąłem to na klatę.
Ja to widziałem, jak normalnie
Ja od razu głosuję.
Ja byłam w nawigacji.
maczetę.
Co jest zabawne, Wixi w ogóle nie sasowałem.
W adminie byłaś, zresztą nawet patrzyłem po tym. W adminie, tam gdzie widać ludzi i sprawdzałem, gdzie są ludzie i nagle tam obok Medbaya się pojawiłaś.
Wixi,
Ty <laughs> pojawiłaś, nie wiem, czy to ty byłaś, czy nie, ale później poszedłem sprawdzić i był tam tylko Sedical. Więc ty się pojawiłaś tam w ogóle się tam pojawiłaś.
No i się nie udało.
W ogóle nie wziąłem cię pod uwagę.
Cichaj, próbowałam coś ugrać.